Tak, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja w sprawie ogłoszenia garażu.
Tak?
To pan szuka?
Tak, ja szukam.
To proszę pana, proszę mi powiedzieć, jakiego garażu pan szuka?
No jakiego? No, niekoniecznie musi być to garaż, może być to jakieś miejsce parkingowe pod domem. Oczywiście, no taki piwnicowe miejsce. O.
Ale pan tam chce trzymać samochód?
Chcę trzymać samochód, tak.
Aha, to wie pan co, ja mam taką ofertę, bo ja też szukam garażu.
Tak?
To możemy się założyć, kto pierwszy znajdzie.
Aha.
Co pan na to?
Proszę bardzo.
Dobrze, to jeżeli ja pierwszy znajdę, to pan mi kupuje skarpetki rozmiar 45, klakson do Fiata Uno i licencję dealera.
Tak. Aha.
Znaczy takiego na hasz. A jeżeli pan wygra, to ja panu tak daję panu krótkofalówkę, jedną sztukę, bo druga jest zepsuta, to nie. Później hantle, też jedną sztukę, na dowolnie wybraną rękę, to jest waga 3 kilo. Później wzmacniacz do komputera, do tego bzyczka.
No ale jaki ma pan cel w tym, że pan do mnie dzwoni?
Proszę? Jeszcze raz.
Jaki cel ma pan w tym, że pan do mnie dzwoni?
No właśnie, jak chcę się z panem założyć, kto pierwszy z nas znajdzie ten garaż?
A uważa pan, że jest tak trudno znaleźć?
No pewnie.
A, to ja nie wiedziałem, wie pan.
Haha, dlatego jeszcze mam parę propozycji, na przykład mam jeszcze drzewko szczęścia bez kamieni ozdobnych, to też bym panu dał grewacki do komputera, potem co tam jeszcze, zepsuty CD-ROM, ale on działa, to znaczy tam nie nagrywa, to o to chodzi.
No dobrze, dobrze.
To co, zakładamy się?
No jeszcze pomyślę, tak?
Aha, bo moja godność Maksymilian Siestrzencewiczowski, kojarzy pan może?
No niestety.
Niestety, tak? Aha, ale idzie pan na tą ugodę?
No jeszcze się zastanowię, tak?
Tak, to to jeszcze do pana zadzwonię, ale jakby co...
Jednak, proszę jednak nie dzwonić, tak?
Dlaczego?
No jednak.
To jeszcze jedną rzecz dokładam. Zapomnianą sztuczną pochwę.
Oj, to wie pan, to trochę pan przesadził.
Ale to prawie nówka.
No to dziękuję bardzo.
Ale z wieloletnią gwarancją.
Dziękuję bardzo.